Niekiedy Bóg, próbując określić stan człowieka lub kościoła, używa odczucia temperatury, mówiąc o kimś, że ktoś jest ciepły, gorący, letni lub zimny. Dzisiaj skupimy się na tym, jak być gorącym i co może sprawić, że nasze serca zapłoną dla Boga. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, biblijny tekst, do którego chciałbym się odnieść, zapisany jest w Dziejach Apostolskich w rozdziale osiemnastym i przeczytamy od wersetu dwudziestego czwartego do wersetu dwudziestego ósmego. Tymczasem do Efezu przybył pewien niezwykle wymowny Żyd z Aleksandrii. Miał na imię Apollos. Człowiek ten był niezwykle biegły w żydowskich pismach, a będąc gorący w duchu, wzywał wszystkich do postępowania drogą Pana. Nauczał tego, co pisma mówiły o Jezusie. Jego myślenie jednak zatrzymało się na przekazie Jana i zanurzeniu w wodę, które tamten głosił. Jako Żyd śmiało nauczał w lokalnej synagodze. Gdy tylko Pryscylla i Akwila, mieszkający wówczas w, Eke- w Efezie, usłyszeli, z jaką pasją człowiek ten mówi o Chrystusie, zaprosili go do siebie i szczegółowo wyłożyli mu, czym jest droga Boża. Ponieważ Apollos planował udać się do Achai, bracia napisali mu list polecający do tamtejszych uczniów Pana z zachętą, by go przyjęli. Gdy tam dotarł, okazał się niezmiernie pożyteczny dla tych, którzy zaufali łaskawości Bożej objawionej w Chrystusie. Doskonale bowiem zbijał wszelkie żydowskie argumentacje, wykazując publicznie na podstawie pism, że to właśnie Jezus jest oczekiwanym Mesjaszem. Apollos. Po raz pierwszy spotykamy się właśnie tutaj z nim w rozdziale osiemnastym Dziejów Apostolskich i jest scharakteryzowany jakby pierwsza charakterystyka tego człowieka, oprócz tego, że był niezwykle wymowny, oprócz tego, że był bardzo biegły w żydowskich pismach, to stan jego wnętrza jest określony jako gorący. Był gorący w duchu, czy też jak inny przekład mówi, jego serce pałało dla Boga. Moglibyśmy sobie zadać pytanie, skąd to się wzięło? Skąd wziął to Apollos? Tym bardziej, że nie znał jeszcze pełnej drogi Bożej. Moglibyśmy więc z tego sądzić, że nie znał chrztu w imię Jezusa Chrystusa i nie poznał też jeszcze działania Ducha Świętego, nie poznał chrztu Duchem Świętym. Jednak ten człowiek był tak rozpalony dla Boga, jego duch płonął dla Boga i czytamy, że on z pasją głosił Ewangelię, głosił dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Więc pytanie, skąd to się bierze? My czasem lubimy określać ludzi, że ktoś jest zimny, gorący, ktoś jest taki letni, wtedy czujemy, że ktoś jest taki na dwa razy. I gdybyśmy mieli teraz scharakteryzować, jaki jest dzisiejszy Kościół, albo jaki ja jestem, czy jestem gorący, czy letni, czy zimny, może by nam to sprawiło pewien problem. Jednak Duch Święty, który był autorem i inspiratorem Pisma Świętego, patrząc na Apollosa, zdefiniował go jako człowieka serca gorącego. Właśnie, wracamy do wcześniejszego pytania, skąd to się wzięło? Możemy sądzić, że Apollos był zafascynowany Chrystusem. Zafascynowany był tym, co czytał o Chrystusie, o Mesjaszu w prorokach, w, w księgach prorockich Starego Testamentu. Przyszło to odkrycie, przyszło to objawienie i na podstawie tego, choć on znał tylko jeszcze wtedy chrzest Jana, poszedł w sposób pełny, poszedł na sto procent za Chrystusem, poszedł na sto procent za tym przesłaniem i on z pasją zaczął głosić Słowo Boże. I czytamy, że Pryscylla i Akwila, patrząc na jego działanie, patrząc na jego służbę, wzięli go i mówią, ty jeszcze nie wiesz wszystkiego. I tutaj mogłoby się pojawić coś, z czym spotykamy się, myślę, w dzisiejszych czasach niezwykle często, gdy komuś chcemy zwrócić uwagę, komuś, kto szczególnie coś robi, jest aktywny, jest jakimś działaczem, może prężnie działa dla Ewangelii i chcielibyśmy mu powiedzieć, słuchaj, ty jeszcze nie wiesz wszystkiego, musimy coś ci powiedzieć, musimy poprowadzić ci, wskazać ci pełną Ewangelię, pełną drogę Bożą. Ktoś mógłby się obrazić i powiedzieć, a co wy mi będziecie mówić? Ale właśnie, gorący duch dla Boga to jest miłość nie tylko dla Boga, ale to jest miłość dla Kościoła i także miłość w posłuszeństwie dla tych, którzy mogą nam powiedzieć coś wartościowego i ubogacić nasze życie. I zobaczmy, w tym momencie, gdy Pryscylla i Akwila wykładają Apollosowi drogę Bożą, czytamy, że Apollos się nie zatrzymał, że Apollos nie powiedział, wiecie, ja tego nie chcę, ale jego serce połączone już wtedy z działaniem Ducha Świętego idzie dalej, chce dalej służyć. I czytamy, że on potem udał się do Achai i jego służba nie zatrzymała się, ale w sposób niezwykle skuteczny dalej pała gorącym sercem. To też pokazuje, że jego zapał nie był taki chwilowy, ale jego gorące serce dla Pana było nie tylko w Efezie, ale w Achai i w innych miejscach. Moi drodzy, niech to będzie zachętą dla nas, abyśmy dzisiaj nasze serca, które często ziębną na skutek tego grzesznego oddziaływania świata zewnętrznego, naszej cielesności i innych czynników, których jest tak wiele, byli zachęceni do tego, aby nasze serca ogrzać. Gdzie? Właśnie ogrzać w mocy Pisma Świętego, ogrzać w społeczności z Kościołem, ogrzać z tymi, którzy może bliżej chodzą z Bogiem i mogą być dla nas też zachętą i inspiracją, a także rozpalać się przez płomień Ducha Świętego. Szukajmy Ducha Świętego i Jego mocy, a wtedy nie będziemy scharakteryzowani przez Boga jako letni, zimni, ale Bóg patrząc na nas powie, to jest człowiek gorący. I takich serc właśnie Bóg szuka i takich też serc, myślę, potrzebuje Kościół w Polsce. To tyle na dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.